Koundé bohaterem! Barcelona mistrzem Pucharu Króla. Wczoraj dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku F C Barcelona zdobyła swój trzydziesty drugi tytuł Pucharu Króla, pokonując Real Madryt trzy do dwóch po dogrywce w emocjonującym El Clasico rozegranym na Estadio La Cartuja w Sewilli. Mecz był prawdziwym rollercoasterem emocji. Pedri szybko otworzył wynik, ale Real odpowiedział dwoma golami Kyliana Mbappé i Aureliena Tchouaméniego. Gdy wydawało się, że królewscy sięgną po trofeum, Ferran Torres wyrównał w samej końcówce, doprowadzając do dogrywki. W niej bohaterem został Jules Koundé, który w sto szesnastej minucie dał Barcelonie zwycięstwo. Warto zwrócić uwagę na młodego Lamine'a Yamala. Nie tylko asystował przy dwóch golach, ale też przyciągnął uwagę swoją stylówką. Blond fryzura i dwie pary okularów przeciwsłonecznych nawiązujące do idola Neymara. Dla trenera Hansa Flicka to pierwszy tytuł na ławce Barcelony. Czy zaczyna się nowa era dominacji Blaugrany? To zwycięstwo umacnia Barcelonę jako najbardziej utytułowany klub w historii Pucharu Króla. A twoim zdaniem, kto był największym bohaterem tego El Clasico? Pedri, Torres, Koundé? Czy może ktoś inny? Daj znać w komentarzu.